Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Program Dzieje się. Nina Nocoń. Moi drodzy, jesteśmy dzisiaj w miejscu przepięknym. Akurat teraz jest to Park Miejski w Wodzisławiu Śląskim. Dlaczego jest to miejsce niezwykłe? No bo właśnie tutaj, dzisiaj, ale nie tylko, odbywa się koncert z cyklu Letnie Muzykowanie w Wodzisławiu Śląskim właśnie. Telewizja T V S ma w tym bardzo czynny udział, także oglądajcie dzisiaj nasz program, bo o wszystkim się dowiecie. Dziś także mam dla Was parę konkursów, no i oczywiście informacje, gdzie warto bywać, co warto czytać. Także wierzę, że dzisiaj będziecie razem z nami.
Oh, I feel good, I feel so fine. I'm making moves and getting mine. And I need you to get in line. 'Cause if we're gonna make it, yeah, yeah, we'll make it right.
Przepiękny park w Wodzisławiu Śląskim. No, z zachwytem spoglądam na to, co tutaj się dzieje, a dzieje się bardzo dużo, dlatego też my jako program jesteśmy w tym miejscu. Pan Sebastian Dziuba, odpowiedzialny za te kulturalne, piękne wydarzenia w Wodzisławiu. Panie Sebastianie, no park jest tak przecudowny, że nie dziwię się, że mnóstwo mieszkańców i pewnie nie tylko chcą spędzać tutaj czas.
No tak, tak, tak rzeczywiście jest, dlatego też Wodzisław Śląski zaproponował mieszkańcom letnie muzykowanie właśnie w Parku Miejskim. Przedstawicielami, którzy będą występować na tej scenie, to są zespoły, które są, że tak powiem, bardzo popularne w środowisku tutaj miejscowym. Będzie to Karpowicz Family. Następną niedzielę wystąpi zespół lokalny Gramy. Następnie wystąpi Wodzisławska Orkiestra Rozrywkowa, która jest związana ściśle z Wodzisławskim Centrum Kultury. Serdecznie zapraszam wszystkich mieszkańców i osoby zainteresowane do wzięcia udziału w letnim muzykowaniu w Wodzisławiu Śląskim, które odbywa się we współpracy z T V S.
Ja domyślam się, że Wodzisław również myśli o tym, co jesienią, co zimą. Myślę tutaj o tych kulturalnych historiach. Lubimy, prawda, kiedy coś się dzieje w mieście, więc co w waszych głowach i pewnie już nie tylko jest.
No na pewno mamy już w głowach plany na jesień w Wodzisławiu Śląskim. Ja mogę zdradzić tylko, że na pewno wystąpią na scenie Wodzisławskiego Centrum Kultury Baciary.
O proszę, czyli będzie się działo. Bardzo dziękuję za tę informację. Ja, drodzy Państwo, mam informację dla Was. Mianowicie tutaj, w Wodzisławiu, w parku, pięknie, przyjemnie, sympatycznie, chillujemy się, odpoczywamy przy muzyce.
No ale działo się bardzo dużo i troszkę, myślę, inne emocje, ale z pewnością było bardzo przyjemnie na biegu katorżnika. Tam oczywiście mieliśmy swoją reprezentację. Zobaczcie sami.
Chcemy na Katorżniku um, zaspokoić wszystkich. E, u dorosłych, tych, co są wytrawnymi biegaczami, ale tych, co wychodzą tam zza biurka, od komputera, żeby też byli w stanie pokonać tą trasę. E, natomiast e, ze względu na wiek, trochę wyrównać rywalizację, to dzieciaków podzieliliśmy aż na cztery grupy. Jest bobas katorżnik, mikrokatorżnik, mini katorżnik i mały katorżnik. A dla tych bardziej wiekowych jest bieg babci i dziadka.
Syn w zeszłym roku startował pierwszy raz, a z tego względu, że ja jestem zajawkowiczem biegowym, to próbuję za zaszczepić w dzieciach e, miłość do sportu i żeby nie rzucały zwolnień z W F.
siedemnaście lat i ta e, impreza e, cieszy się cały czas bardzo dużym, e, dużą popularnością. Przed chwilą była dekla-, e, dekoracja zwycięzców jednego z biegów i był Olsztyn, Kraków i Wrocław, czyli cała Polska przyjeżdża do Lublińca nad Katorżnika.
Czasami jest więcej rzeczek do przebiegnięcia, też zależy od poziomu wody, trudność trasy i od temperatury. Dzisiaj temperatura akurat idealna, wydaje mi się, bo biegłem już i w takim dużym upale, i w takich warunkach dużo lepiej.
Tak naprawdę jest to bieg bardzo trudny, błoto, pijawki, krokodyle, węże boa i wszystko, co nas może zjeść po drodze. Natomiast adrenal, jeżeli chcemy się ścigać, to jest adrenalina. Jeżeli się nie chcemy ścigać, no to możemy to po prostu przejść. Ja akurat będę się ścigał.
Jak po stole. Jakbym, jakbym dookoła stadionu biegał po prostu.
Żmije spotkałem, żabki spotkałem, dużo natury różnej, bardzo fajnie.
I fajnie się biegło?
No, zapraszam panią w przyszłym roku, pan z kamerą też pobiegnie i nagracie to.
Radośni, z uśmiechem na twarzy, brudni, ale przede wszystkim szczęśliwi, bo tacy są właśnie zawodnicy, którzy dobiegli tutaj na metę. Po trzynastu kilometrach biegu w ciężkich warunkach, jak sami widzieliście, ta trasa nie należała do najłatwiejszych. I tak właśnie zakończył się siedemnasty bieg katorżnika.
'Cause if we're gonna make it, we'll make it right.
Wrocław ma swoje krasnale, Katowice beboki, a Wodzisław Śląski ma swoje skrzaty i to jest przepiękne, ale właśnie teraz porozmawiam z tym, który tworzy te dzieła sztuki, Rafał Wolny. Witam cię.
Witam Cię, cześć.
Rafał, przecudne są te skrzaty, przewspaniałe. Szczerze mówiąc, dopiero jadąc tutaj dowiedziałam się, że właśnie takie cuda u was są.
Na razie tych instalacji powstało tylko siedem. Docelowo będzie tego na pewno więcej, bo mamy do stworzenia mnóstwo zawodów, które będzie można podziwiać.
Słuchaj, to są dzieła sztuki i powiedzmy sobie to głośno i wyraźnie, bo tam jest taka dbałość o detale, że tak przyglądałam się, przyglądałam i naprawdę można zauważyć najmniejszy szczegół.
Detale są po to, żeby dzieci miały pretekst wyciągać rodziców na spacer i za każdym razem, kiedy zaglądają do takiej, do takiego dzieła sztuki, jak mówisz, żeby mogły dostrzec co chwilę coś nowego, co, czego wcześniej nie widziały. Po to jest właśnie jak najwięcej detali.
No dobrze, w takim razie, co skrzaty robią? W jakich momentach je podglądamy?
Możecie zobaczyć skrzaty w piekarni, skrzaty w kopalni, skrzaty dziadków w sypialni, mamy skrzaty w nowoczesnym domu, w kuchni. Szczerze powiem, jeszcze chyba jest farma. No jest tego naprawdę mnóstwo, bo mieszają mi się pomysły już zrealizowane z pomysłami, które dopiero będą. Pierwszą zrobiliśmy sypialnię i kopalnię, bo to było praktycznie jednocześnie oddane, włącznie z pizzerią, bo trzy instalacje oddawaliśmy naraz, żeby już było co oglądać i te trzy pamiętam, że bardzo szybko robiliśmy, bardzo długo i, i oczekiwaliśmy właśnie na feedback od ludzi, co to będzie, jak to będzie.
No i co usłyszałeś? Co usłyszeliście?
Na samym początku, bo to było prawie rok temu już, skrzaty mają prawie rok, słyszeliśmy, panie, oni to zniszczą, po co to robicie takie ładne, narobiliście się tyle. A teraz po roku czasu, kiedy montujemy i przychodzą ludzie, o, nowe skrzaty, jak fajnie, że zrobiliście nowe skrzaty, czyli diametralnie zmieniło się postrzeganie ludzi, że te skrzaty, które rok temu montowaliśmy, przetrwały bez żadnego wypadku, bez niczego, czyli warto robić coś dla ludzi, warto było pokazać, że nie wszystko, co się robi, zostanie zniszczone.
A czy od początku było tak, że to miały być takie malutkie dioramy, małe instalacje, czy wizji było kilka i trzeba było kombinować?
Na pewno miało to być w skali mikro, bo skala mikro zawsze zachwyca, tak? Jest to coś, czego nie możemy zobaczyć na co dzień, dlatego w skale, tak już profesjonalnie mówiąc, zrobimy w skali jeden dwanaście, jeden sześć, bo te dwie skale najlepiej wpasowują się w okienka i przestrzenie, które otrzymujemy od Urzędu Miasta.
Ja słyszałam, że jest tak, że jeśli już jesteśmy w Wodzisławiu i znajdziemy właśnie te nasze skrzaty, nasze, już widzisz, nasze, wasze, nasze, niech będą nasze, to trzeba koniecznie zrobić sobie przy nich zdjęcie i to podobno przynosi szczęście.
Tylko jak zrobię sobie selfiaka, kiedy widać skrzata.
Trzeba się dobrze nagimnastykować, dlatego że przy najniższych okienkach trzeba się nawet położyć.
Niech te skrzaty mają w opiece wszystkich mieszkańców Wodzisławia, ale i nas, którzy przyjeżdżamy właśnie tutaj. Gratuluję Wam. Fantastyczna sprawa.
Ja zapraszam, kiedy powstaną kolejne instalacje, będzie co oglądać na pewno.
A my będziemy tego pilnować.
'Cause if we're gonna make it, we'll make it right.
To neogotycka baszta rycerska, zwana też wieżą romantyczną. Oczywiście jesteśmy w Wodzisławiu i to jest jeden z takich punktów, które warto odwiedzić. No, romansu teraz nie będzie, drodzy Państwo, bo ta książka, którą mam do polecenia, no to bardziej kryminał. Niepokonane. Pytanie, jaką siłą muszą wykazać się kobiety, aby poznać prawdę i postawić na swoim. Główną bohaterką jest Sylwia, która dowiaduje się o teoretycznie samobójczej śmierci swojego męża. Nie chce dać temu wiary i razem z przyjaciółkami postanawiają dowiedzieć się, jak było naprawdę. Ich więź przyjacielska się zacieśnia, ale w miarę odkrywania kolejnych tajemnic okazuje się, że są takie sekrety, które odkryte nie powinny być w ogóle. No oczywiście nie będę Wam zdradzać więcej, ale mam dla Was trzy takie książki. One są do zgarnięcia. Tradycyjnie wchodzimy na Facebooka telewizji T V S i tam pojawia się post po zakończeniu naszego programu. Wy odpowiadacie, no i wtedy, drodzy Państwo, jest szansa na to, że te książki powędrują do Was. Ale oprócz tych książek mam dla Was jeszcze trzy rodzinne zaproszenia do Centrum Nauki Eksperyment w Gdyni. Bardzo podobna sytuacja, analogicznie po zakończeniu naszego programu. Wchodzicie na Facebooka telewizji T V S i tam pojawia się post z pytaniem. Te nagrody czekają na Was. Regulamin naszych konkursów niezmiennie na w w w kropka t v s kropka p l.
'Cause if we're gonna make it, we'll make it right.
Pora teraz na informację, gdzie się bywa. No i na początek Pszczyna, dokładnie rynek w Pszczynie. Już jutro zaczyna się wielka impreza, no bo to śląsko-góralskie wesele. Jutro dzień pierwszy, a w niedzielę poprawiny. Słuchajcie, będzie się naprawdę bardzo dużo działo, no bo oprócz tego, że będzie para młoda, no i parą młodą będzie panna ze Śląska, a pan młody to będzie prawdziwy góral z Istebnej. To oprócz tego wszyscy będą mogli tańczyć, bo wszyscy są zaproszeni. Oprócz tego będzie jarmark produktów regionalnych, będzie występ kapeli właśnie z Istebnej. Do tego wszystkiego dokładamy koncert Mariusza Kalagi. Także naprawdę piękne wydarzenie się szykuje. Jeśli dawno nie byliście na weselu, to oczywiście warto wybrać się już jutro i w niedzielę do Pszczyny. A drugą imprezą, która będzie się działa i na której warto być, jest Żubrowisko. To początkiem września w Łące koło Pszczyny. Tam zazwyczaj ciężkie brzmienia, tam koncerty, Tam tańce i śpiewy, a w tym roku tak naprawdę gwiazdą wieczoru będzie Ania Dąbrowska, więc będzie troszkę spokojniej, będzie więcej chillu, będzie więcej spokoju, ale myślę, że to będzie naprawdę dobre wydarzenie w pięknych okolicznościach przyrody. Koncert Ani Dąbrowskiej to jedno. Druga rzecz jest taka, że wystąpią kapele, które wygrały tegoroczny przegląd kapel i zespołów amatorskich, także myślę, że warto pojawić się również z tego powodu, by przekonać się, kto w tym roku zgarnął właśnie te główne nagrody. Będą to dwa zespoły, więc to wszystko oprócz Ani Dąbrowskiej na scenie się wydarzy. Drodzy Państwo, a jak zawsze ta impreza ma charakter charytatywny. W tym roku możemy pomagać sześcioletniemu Kacperkowi, także warto wybrać się właśnie tam. A za mną, za mną właśnie w tym momencie Pałac Dietrichsteinów w Wodzisławiu Śląskim. I właśnie w tym pałacu aktualnie mieści się muzeum. Dlaczego warto tutaj bywać? Bo tu między innymi możecie poznać historię Wodzisławia, a do tego wszystkiego przekonać się, jak wyglądała słynna wodzisławska strzyga. Pora na nasze kalendarium, czyli przygotowujemy sobie coś do zapisania, długopis, ołówek, no i co? Gdzie warto bywać? Proszę bardzo, już informuję. A zaczynamy od tego, co jutro, w sobotę. Wesele w Pszczynie, start godzina osiemnasta. Dożynki gminne, Łęka Opatowska, koncert Mirka Szołtyska i zespołu Kordian, Biadaszki, plac przy O S P, godzina osiemnasta trzydzieści. Roztańczony Wyspiański, potańcówki przed Teatrem Śląskim w Katowicach. Niespodzianka dla uczestników, zaczyna się o godzinie dwudziestej. A w niedzielę letnie muzykowanie, zespół muzyczny Gramy, Park Miejski Wodzisław Śląski, godzina osiemnasta. Rubinowe Gody, Teatr Komedia we Wrocławiu, godzina dziewiętnasta. A w sobotę trzeciego września Żubrowisko, przegląd amatorskich zespołów muzycznych O S W Łąka, godzina siedemnasta trzydzieści. Mamy dla Was dwa podwójne zaproszenia na festiwal Żubrowisko. No i tradycyjnie, co robicie? Oczywiście po zakończeniu naszego programu Dzieje się, wchodzimy na Facebooka telewizji T V S. No i tam, mam nadzieję, poprawnie odpowiadacie na pytanie pod postem zamieszczonym właśnie zaraz po zakończeniu naszego programu. Jeśli Wam się uda, no to te zaproszenia powędrują do Was. Regulamin naszego konkursu na w w w kropka t v s kropka p l.
I to już wszystko w dzisiejszym Dzieje się. Przyznacie, działo się bardzo dużo, ale to właśnie Wodzisław Śląski i to letnie muzykowanie. Mam nadzieję, że jesteście zadowoleni z tego, co dzisiaj mieliście okazję zobaczyć. Wierzę, że w konkursie brać udział będziecie. Przypominam, zaraz po zakończeniu naszego programu na Facebooku Telewizji T V S pojawi się post konkursowy. No i co? Życzę Wam wspaniałego weekendu i do zobaczenia za tydzień.
Oh, I feel good, I feel so fine. I'm making moves and getting mine. And I need you to get in line. 'Cause if we're gonna make it, yeah, yeah, we'll make it right.